Teatr wędrowca, czyli malowanie życia uczuciem. Taniec życia jest absolutnym przywilejem każdego istnienia, które przejawia się we wszechświecie. Jest to przepływ energii, który generuje uczucia, czyli zapisuje w bibliotece wszechświata kształty nasycone kolorami, dźwiękami, zapachami i smakami wibracyjnego rozszerzania świadomości. Ten naturalny trend każdego poznawania siebie jest ku pogłębianiu samoświadomości w przestrzeni wszelkich potencjałów. To jest jak wydobywanie na powierzchnię oceanu tego, co przywołujemy swym dostrzeżeniem. Gwiezdny wędrowcze, przybyłeś na ziemię, by doświadczać swej bezbrzeżności w świecie wielu pozornych ograniczeń. Samemu wybrałeś drogę dla swej pielgrzymki z głębokości swego serca, a potem zapomniałeś o tym tak, by zacząć odkrywać to, co naturalnie rozbrzmiewa w tobie poprzez pasję życia i ciszę. Obserwator jest neutralną przestrzenią, która swe źródło ma w samym istnieniu. Świadomość to jak zapalona lampa, która oświeca przestrzeń. Dostrzeganie jest tańcem kreacji, czyli wyrażaniem przepływu w przestrzeni. Światłem świadomości dostrzegamy przestrzeń, w której wydarza się przepływ energii. Okej. Zacznijmy od początku, by zrozumieć, jak ten proces funkcjonuje, by potem odkrywać prawdę o sobie w doświadczeniu. Obserwujesz niebo różnych kształtów, chmur, kolorów i wiatrów. Właśnie wiatrem są wszelkie dostrzeżenia, czyli ukierunkowanie energii poprzez fokus. Kiedy obserwujesz z poziomu słońca, które zawsze świeci ponad chmurami, masz możliwość dostrzegania całości w zakresie tego układu słonecznego.
Schodząc niżej, odbywasz wędrówkę poprzez różne poziomy chmur, które zagęszczają percepcję. Te chmury to myślokształty, które filtrują zdolność neutralnego widzenia przepływu. Każdy w sobie ma słońce, które niczym ziarno chce rozkwitnąć w naszej głowie poprzez szyszynkę. A wszystko ma służyć temu, by pogłębić świadomość i rozszerzyć się w rozpoznawaniu siebie poprzez rozpuszczanie identyfikacji, odpuszczenie, puszczenie, że prawdziwe jestem jest czymś więcej niż ciało fizyczne, niż uczucia i myśli. To boska świadomość, która obserwuje całość przepływu życia. A więc widzimy jako obserwator wszystko neutralnie i wkracza reżyser teatru. Ta część nas, która jest wiatrem. Jest to skierowaniem uwagi ku kształtowi, czyli skupieniem pędzla, by namalować obraz. Wpierw to odbywa się subtelnie w wyobraźni, by potem urzeczywistnić się w przestrzeni fizycznej. Każde urzeczywistnienie w świecie fizycznym jest poprzedzone swą subtelną wersją w świecie niefizycznym. Reżyser czuciem maluje, nie próbuje malować. On po prostu maluje spontanicznie. I nie wiadomo, który kolor, który kierunek się objawi, ale wiadomo, że to będzie w harmonii z energią wszechświata, bo nie można pędzlem wyjść poza bycie wszystkim we wszystkim. My tylko przywołujemy to wszystko z pozycji skupienia. Gdy myślimy o tym, jak swoje życie namalować, to spotykamy się z oporem przestrzeni, którą zaczynamy ujarzmiać. Dysonans obrazów chcianych z obecnym rodzi drogę identyfikacji z osiągnięciami siebie. Czyli jest to nieustanny głód za sobą. A realizacja siebie zaczyna się od odczucia w jakościach, które określają nas przez przepływ rozluźnienia i są naszą kosmiczną charakterystyką.
Dobrze rozpocząć malowanie swe życie czuciem, czyli wybieramy to, jak chcemy się czuć na scenie naszego teatru, a ten przewodnik, czucie, pokazuje nam kształty scen naszego życia i prowadzi niczym kompas do uwalniania z siebie rdzennych jakości tego, kim jesteśmy. Możemy myśleć czuciem, możemy działać z czucia. Gdy patrzymy na coś, to możemy o tym rozmyślać, porównywać, nazywać, oceniać i tak dalej. Jest to funkcja mierzenia rzeczywistości przez ograniczony plan percepcji mentalnej, czyli postrzegamy coś przez pryzmat przeszłości, a wyobrażona przyszłość jest budowana na fundamencie przeszłości lub nadziei. Możemy spojrzeć na wszystko czuciem, myśleć i działać czuciem. Chodzi o rozwijanie percepcji wszystkiego poprzez odczuwanie całością siebie. Przywołaniem uczuć tworzymy swą scenę przejawiania się. To jest odkrywanie kształtów malowanych pędzlem czucia, a nie malowanie kształtu, a potem wypełnianie go kolorem jak malowankę. Poczuj jabłko od wewnątrz. Smak, zapach, twardość. Możesz nadać mu znany ci kształt jabłka, a może kształt banana. Kiedy pozwalamy sobie na kreowanie czuciem, myślenie czuciem, czyli wpierw poczuj, a potem nadaj kształt, to zaczyna się zabawa dziecka w nas. Przestajemy być związani przekonaniami bycia poważnymi dorosłymi, ale otwieramy się na zabawę, widząc, jak działa energia, którą ubieramy w kształty i siebie jako reżyserów tworzących dramaty, komedie, sensacje czy romantyczność. Otwieramy się na przygodę. W teatrze naszego życia siadamy jako obserwator w ciszy, tworząc wyobraźnią czucia scenariusz, a tym samym uruchamiając energię, która gra wedle swego zasilenia rolę aż po czas wypstrykania. <laughs> Tak my wszyscy odgrywamy różne role dla siebie. A wibracyjny rezonans tak naprawdę określa to, co widzimy przed oczami niczym w lustrze.
W tym wszystkim nieustannie możemy zmieniać scenariusz, wybierając uwagą inny kolor i kształt dla pędzla swego czynienia. To jest coś nieprzewidywalnego, zaskakującego, spontanicznego. Bo jeden smak ekscytacji, pasji może zmienić cały obraz. Dlatego zamykanie siebie w scenariuszu przeznaczenia, misji życiowej, nawyków, mocy dla uczucia satysfakcji czy realizacji w pewnym momencie przywoła świadomość skrępowania i idącego za tym uczucia, że można wybrać na nowo. Chcenie to czynienie, a chcenie bez czynienia to myśl z rozproszoną energią lub myśl zamknięta w pudełku. Nawet nasze kosmiczne cele jako gwiezdni wędrowcy wybrane przez nas dla wspierania przemian na Ziemi są naszym tymczasowym wyborem, który można zmienić wraz ze świadomością siebie. Dobrze nam jest zanurzyć się w misję, zapominając o sobie, bo to pomaga skupić się. Bo gdy widzimy całość jako obserwator, odkrywamy, że wszystko już jest. Więc wybieramy kolejny rozdział snu, który piszemy. Reżyserujemy i odgrywamy, a odpoczywamy na niby w całości siebie, czyli w ciszy tu i teraz. Na niby, bo tak naprawdę nie można się zmęczyć sobą. Chyba że chcemy odpocząć od swej persony, od roli w swym teatrze. Teatrze naszej identyfikacji. Podsumowując, ten teatr życia możemy go porównać do ogrodnika i ogrodu. W sumie to jedno i to samo, ale dla przejrzystości tak można to zobrazować. Ogrodnik jest rdzennym zarządcą swego ogrodu. Obserwuje go w całości swego uświadomienia i bawi się kolorami. Zasadza myśli, które pierw wyobraża sobie i odczuwa, by potem uwagą przez działanie podlewać.
Myśl żyjąca to kształt nasycony energią. To jak foremka wypełniona piaskiem. Foremka jest klockiem budującym to, co zostało zobaczone i odczute w całości na początku. Skupiając się na ogrodzie, dobrze każdego dnia usiąść na werandzie i spojrzeć w ciszy na swoje dzieło. I zadać sobie pytanie, czy to jest to, co najbardziej z głębin siebie chcę tworzyć. Wszystko jest tworzeniem, czyli grą, w którą sami z sobą gramy. Widząc całość, wybieramy, tworzymy wiatr, układając pogodę dla drogi, którą kroczymy. Bo życie płynie w swoim tempie i my tylko odgrywamy swoje ekscytacje dla skarbów, którymi są uczucia, doświadczenia, przypominając sobie bibliotekę naszego istnienia.